Cześć! Dziś na tle moich niebieskich obrazów powiem Wam, jaką energię niesie kolor niebieski, jak wpływa na nasze samopoczucie, jak w psychologii jest określany. Dziś porozmawiamy o kolorze niebieskim. Dowiesz się w tym filmie o tym, jak kolor niebieski wpływa na nasze samopoczucie, nasze emocje, nasze zdrowie. Dowiesz się, jaki wpływ ma zastosowany w naszych przestrzeniach, aranżacjach oraz jaką energię niesie ten kolor w psychologii oraz w energii czakr. Dlaczego o tym mówię? Jestem pasjonatką kolorów, pasjonatką barw. Maluję abstrakcyjne obrazy i czuję bardzo silnie, że kolory mają na nas olbrzymią, olbrzymi wpływ, mają bardzo duże znaczenie i niosą nam energię, którą możemy wykorzystać. Zapraszam na film. O czym mówi nam sama psychologia tego koloru? Kolor niebieski w pierwszym momencie kojarzy nam się oczywiście z niebem, z jego błękitem, z wodą, z kolorem jezior, mórz i rzek. I właśnie dlatego jest kojarzony tak bardzo z taką harmonią, spokojem, z takim ukojeniem. Ale kolor niebieski jest też kolorem ogromnego zaufania, takiej stabilności. Dlatego bardzo często jest wykorzystywany na przykład w logach firm. Czy kolor niebieski może wpływać na nasze zdrowie i samopoczucie? Wiele badań dowodzi, że tak. Przede wszystkim kolor niebieski stabilizuje jakby nasz oddech. Powoduje, że jesteśmy jakby spokojni. On jakby poprzez swój chłód, chłód tej barwy, dosłownie chłodzi emocje. Wycisza, ale w taki sposób bardzo stonowany. Zauważyliście często w gabinetach medycznych, u dentysty czy u jakiegoś innego lekarza, że właśnie jest kolor niebieski, kolor turkusowy, czyli pochodny niebieskiego. Czyli są to kolory, które faktycznie przynoszą ulgę, obniżają ciśnienie, poziom jakiegoś takiego naszego stresu, gdy jesteśmy jednak u lekarza. Też kojarzą się z taką czystością, więc w tych miejscach jest to, jest to istotnie ważne. W tradycji energetycznej, jeśli powiemy parę słów o czakrach, czyli o tej energetycznej stronie naszego życia, naszego ciała, to kolor niebieski odpowiada kolorowi czakry gardła, a czakra gardła to jest komunikacja, to jest prawda, to jest wyrażanie siebie, swojego zdania, ale też swoich emocji w sposób klarowny, przemyślany, dopasowany do sytuacji, więc ta umiejętność wysławiania się jest bardzo często wspierana tym kolorem, ale on pomaga Tobie w takim klarownym wysławianiu się w komunikacji, w relacjach z innymi i sprawia, że łatwiej jest Ci wypowiedzieć to, co tak naprawdę myślisz.
Kolor niebieski to nie tylko wsparcie sposobu mówienia i odwagi w mówieniu, ale również jest to kolor słuchania, bo komunikacja to właśnie wzajemne zrozumienie, wzajemne odbieranie sygnałów, komunikatów, a słuchanie jest newralgiczną częścią naszych kontaktów, naszych relacji, zrozumienia pomiędzy stronami, więc ten kolor fantastycznie sprzyja właśnie takiej równowadze. Kolor błękitny, kolor niebieski w przestrzeniach domowych daje wrażenie faktycznie spokoju, takiej czystości, elegancji. Jasny, jasny błękit sprzyja lekkiemu usypianiu, wyciszeniu i jest bardzo wskazanym elementem w takich przestrzeniach, które kojarzą nam się z czystością. Zauważcie, jak często mamy kolor niebieski w łazienkach, w naszych przestrzeniach takich gospodarczych. Chyba wybieramy go czasami intuicyjnie. Na przykład ja mam niebieską łazienkę i fantastycznie się w niej czuję. Każdy oczywiście czuje kolory inaczej, ale róbmy tak, jak czujemy. Jeśli lubisz kolor niebieski w przestrzeniach, to znaczy, że lubisz taką czystość, ale nie w tym sensie, że lubisz mieć porządek, bo to chyba każdy z nas jednak lubi, ale takie wrażenie takiej stabilności, estetyki jest u Ciebie w jakiś sposób dominujące. Głębsze odcienie niebieskiego sprzyjają takiej koncentracji i nadają pomieszczeniom takiej powagi. Fantastyczny kolor na wszelkie biura, gabinety, gdzie taka rzetelność, uczciwość, klarowność decyzji jest wskazana. Kolor niebieski bez żadnych dodatków może powodować uczucie chłodu, więc zalecam serdecznie, aby zestawiać go z bielą, z beżem, z różnymi innymi kolorami, które z żółcią, które delikatnie stonują to wszystko, gdyż sam niebieski i otoczenie się tylko kolorem niebieskim może nas trochę ochłodzić, a tym samym zdystansować, a tego nie chcemy. A co jeśli lubisz kolor niebieski mieć na sobie? Na przykład ja uwielbiam. Kolor niebieski, taki delikatny, kojarzy się z taką lekkością, swobodą, takim młodzieńczym akcentem, może z taką lekką wibracją. I chyba ten kolor nieba powoduje, że, że lubimy takie kolory na sobie nosić, ale zauważmy, że kolor granatowy już kojarzy się z elegancją, z taką powagą, jest stosowany bardzo często w ubiorze, gdy chcemy faktycznie wyglądać tak dostojnie, konkretnie, zrobić dobre wrażenie, przede wszystkim profesjonalne w tych obszarach zawodowych.
No, nie bez powodu kolor niebieski, gdy jest to na przykład marynarka, kojarzy się z kompetencją, umiejętnościami, taką klarownością, rzetelnością i jest dodatkiem, który może pomagać w rozmowach kwalifikacyjnych. Kolor granatowy jest świetnym zamiennikiem czerni. On wtedy tak nie krzyczy, ale jest kolorem o bardzo dużym znaczeniu, bardzo eleganckim, wzbudzającym zaufanie. Jeżeli chodzi o przestrzenie, czyli to, co wspomniałam na początku, niebo, jego błękit, morze, rzeki, jeziora, to są naturalne przestrzenie, które nas ewidentnie rozluźniają i powodują, że czujemy się fantastycznie, że możemy się zrelaksować, ukoić nasze nerwy, uspokoić oddech, zatrzymać się na chwilę. Ta barwa niezwykle silnie wpływa na takie nasze postrzeganie wszechświata w taki całościowy sposób i nierzadko patrzymy w niebo i mamy poczucie jakiejś takiej być może tęsknoty za czymś większym, ale mamy wrażenie, że otacza nas coś niesamowitego, że jesteśmy jakąś cząstką świata, a ta cała przestrzeń wokół nas jest taką wielką, olbrzymią właśnie czym? Kulą energii, ale czerpmy, czerpmy, <laughs> czerpmy z tego nieba, z tej barwy właśnie tą pozytywną moc. Zauważcie, że jak jesteście gdzieś blisko wody, gdy leżycie na łące i patrzycie w niebo, to automatycznie macie wrażenie, jakbyście odpływali. Możemy sobie wyobrazić, jak gdzieś poruszamy się po tych chmurach. Zobaczcie, jak często my w ogóle znajdujemy na niebie w kształtach chmur jakieś odpowiedniki naszych codziennych przedmiotów czy twarzy. Niebo jest taką przestrzenią, w którą uwielbiamy patrzeć. Jest nam to potrzebne do relaksu, do takiego ukojenia, do wyciszenia naszego oddechu, emocji. Jeśli nie możesz właśnie pojechać nad morze, jeśli pracujesz w miejscu, w którym no, nie widzisz bezpośrednio błękitu nieba, możesz mieć kolorowy obrazek na tapecie w komputerze, możesz posłużyć się jakąś inną wizualizacją, możesz mieć w otoczeniu swoim obraz w kolorze niebieskim, który przywróci tą równowagę w chwilach, kiedy będziesz tego potrzebować. Więc jeśli lubisz otaczać się tą barwą, to znaczy, że jest ci ona potrzebna i cenisz sobie właśnie spokój, harmonię, taką stabilizację i ukojenie w życiu. Ten kolor fantastycznie wspiera otwartość na innych ludzi.
Kolor niebieski jest wskazywany jako jeden z najbardziej popularnych kolorów uwielbianych przez ludzi. Czy to możliwe, że właśnie to jest ta barwa? Czy ty też należysz do osób, które wskazują ten kolor jako jeden z najbardziej ulubionych? Albo gdzie on jest u ciebie na skali pomiędzy jeden a dziesięć? W którym, w którym miejscu znajduje się właśnie ta barwa? Jak bardzo ją lubisz? Kolor niebieski daje oddech i otaczając się tym kolorem, dajemy sobie szansę na taki wewnętrzny spokój. Wszystkiego niebieskiego Wam życzę i do zobaczenia. Jest określany. Gdzieś na tle moich niebieskich obrazów powiem Wam, jaką energię niesie kolor niebieski, jak wpływa na nasze samopoczucie, jak w psychologii jest określany. Auć. Energia koloru niebieskiego. Kolor niebieski jest kojarzony z ukojeniem, relaksem, świeżością. Takiego filmu jeszcze nie było. Jest okej. Zaraz będę kontynuować.